Witam Was trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest godzina piąta trzydzieści trzy. Ja o tej porze wyruszam na Kwidzyn. Za chwilę będzie jasno, zanim dojadę. Plan jest taki, żeby zrobić, nie wiem, siedem osiem placów zabaw. Zdaję sobie z tego sprawę, że konkurencja mnie już wyprzedziła, ale poprawimy po nich. Sam jestem ciekaw, jaki będzie wynik. Okej, no to zaczynamy. Punkt szósta, obiekt numer jeden, miejsce fiflakowe. Pierwszy fajny sygnał, chyba na dwa ziko spod ławeczki. No i tak, ładnie, ładnie zaczynamy. Dwa złocisze na start. Bardzo mi się to podoba. Skoro pierwszy obiekt oddał aż dwa złote i tylko dwa złote, to udajemy się na obiekt numer dwa. Miejmy nadzieję, że tu będzie nieco lepiej. Ja tu siedziałem, a tam milicja zatrzymała już jakiegoś kierowcę przed chwilą. I co, będzie mandacik? Przeszedłem jedną trzecią placu. Na razie wpada osiemdziesiąt groszy, ale tu mam taki fajny sygnał gdzieś. Opa! No fajny, fajny. pięć, czyli co? siedem osiemdziesiąt jak do tej pory. Tego się nie spodziewałem. Byłem pewien, że tutaj konkurencja już działała. A wynika z tego, że jednak nie działała. O, trzydzieści dwa. Co to będzie? E, znów jakiś dziabąk. Czyli druga część chyba tej napy. Bo to jest taka napa, nie? Tak zwana. Miałem jakiś niemrawy sygnał i przypadkowo, patrzcie, znów odkrycie roku. Butelka rozdupcona. Jeszcze jeden kawałek. A widzicie, taka rola. Pan od zbierania potłuczonych butelek po placach zabaw. Czyżbyśmy za chwilę mieli dziewięć osiemdziesiąt, bo mam znów na dwa ziko ładny sygnał. No pewnie. <laughs> Ależ to pięknie idzie. No i kolejny dowód, że konkurencji przede mną tu nie było, bo dwójek, piątek by raczej nie pominęli. Cóż to za jakiś łamany sygnał? Mówi do mnie łamaną polszczyzną. Czyli co? Pęka równo dyszka. No i bardzo mnie to cieszy. Pada dziesięć groszy i taki długopis reklamowy.
Friction. No to mamy szóstą trzydzieści, dwa obiekty, dziesięć z groszami. No gdyby taka średnia utrzymała się na wszystkich placach, to po ośmiu obiektach z cztery dychy by były, nie? Byłoby zacnie. Ja już od piętnastu minut działam sobie na obiekcie numer trzy. Zameldowałem się tu jakiś czas temu. Wpada dwa z groszami, a więc co, jakieś dwanaście trzydzieści przytulene. Ten obiekt jest dosyć duży, a więc myślę, że do dwóch dyszek nawet uda się dostrugać. Taki optymista. Tu jest śmietnik, prawda? I zobaczcie, ktoś sobie wypił pstryk. Ciężko jest naprawdę te pięć kroków wykonać. Ach, te nasze dzieciaki milusińskie. Patrzcie, kolejna puszka. Tam, w tamtą stronę zerknijcie, jeszcze dwie leżą. O panie, fajnie. Pęka piętnaście ziko. Podoba mi się to. Punkt siódma, a my przytulamy kolejną dwójeczkę. Mamy siedemnaście złotych. Bardzo ładnie, siedemnaście ziko równo w godzinę. osiemnaście ziko przekroczone, a więc średnia podskoczyła z pięciu na sześć złotych. A więc obecnie jest to sześć złotych na plac. A my lecimy na obiekt numer cztery. Dojechałem między bloki i stoi tu taki niewielki placyk. Zaraz go zrobimy na szybko, jakieś piętnaście minut. Teraz jest dwadzieścia po siódmej. dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt groszy. Te dwie dwudziestogroszówki były w jednym miejscu. O, w tym samym, gdzie mam kolejny sygnał. Ktoś w tym dołku się wysypał. O, jeszcze jedna dwudziestogroszówka. I jeszcze jeden sygnał w tym samym miejscu. pięć groszy. Patrz, to jaki miałem głęboki sygnał. Musiałem taki wielki dół wykopać. Ale mam dwadzieścia groszy, wow. <laughs> Ja pierdzielę, zobaczcie, jaki tu syf zrobili. Oto czwarty obiekt zaniżył nam średnią, wychodzi poniżej pięciu złotych na obiekt, no ale trudno. Lecimy na piąty plac. Idziemy opędzlować obiekt numer pięć. Mam na to chęć. Tu miałem jeden dołek i chyba trzy monety naraz. Bardzo to ciekawe. Patrzcie. pięćdziesiąt groszy, dwadzieścia groszy i dziesięć groszy. osiemdziesiąt gyry. Trójeczkami wpadają. Widzę tu znów kilka sygnałów. Nawet już chyba dwa złote widziałem, tam przebijało. No tak, patrzcie. Czyli mamy dwa osiemdziesiąt, trzy osiemdziesiąt. <laughs> Ja pierdzielę, trzy dziewięćdziesiąt, cztery dziesięć i tu jeszcze są sygnały.
Opa. Ja pitole. pięćdziesiąt, czyli cztery sześćdziesiąt. No i okej, mamy już dwadzieścia trzy sześćdziesiąt. Kolejne dwadzieścia groszy, patrzcie. Jeszcze raz ta sama sytuacja. Trzy monetki dwudziestogroszowe z jednego dołka. O fuck. dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery czterdzieści na tę chwilę. Z tamtymi. Jeszcze jedna dwudziestogroszówka. Teraz pewnie będzie dziesięć groszy. No i fajno. I tak widzicie sobie strugam. I jeszcze jedna dziesięć albo dwudziestogroszówka. Super, dwadzieścia. Czyżby złotóweczka? Pewnie. Heh. Czyli mamy dwadzieścia pięć, prawie dwadzieścia sześć ziko. No to teraz już na pewno mamy dwadzieścia sześć złotych. W międzyczasie wpadło dziesięć groszy, ale mamy sygnał na dwa złote. Będzie dwadzieścia osiem? Pewnie. Heh. Czyli mamy już dwadzieścia osiem ziko. Ja coś tu mi się wydaje, że pobijemy rekord z Grudziądza, co? Było czterdzieści sześć. Oby tak było. Jeszcze z dwie dyszki by musiały wpaść. Wszystko możliwe. Ja tam w to wierzę. O, pięćdziesiąt groszy. Czyli mamy dwadzieścia osiem sześćdziesiąt. Ty mrugnąłeś, a ja w tym czasie, słuchajcie, przekroczyłem i to zdrowo trzy dyszki. Super. trzydzieści z groszami już mamy. Kurczę, ile tu jest sygnałów. Jeden na drugim. Kolejne sygnały. Spójrzcie, jak blisko konstrukcji, nie? Snajperka jednak daje radę. dziesięć gyry. dwadzieścia. Fajne. Czy mamy trzydzieści złotych, jakieś siedemdziesiąt groszy. Bardzo ładnie i szybko to idzie. Opa. Żółte grosze. Nie, nie żółte. dziesięć gyry. Szajs metal. trzydzieści jeden sześćdziesiąt, ale nie wierzę w to, patrzcie. Głęboko dosyć leżała. Zaś nie działa piąteczka. trzydzieści sześć sześćdziesiąt niniejszym. Idziemy na rekord. Dwie godziny szesnaście minut jestem w terenie. Po pięciu obiektach mam czterdzieści jeden siedemdziesiąt. Całkiem nieźle. Jeszcze dwa, trzy obiekty i uciekam. Wizytujemy obiekt numer sześć. I co? Tu padnie nasz rekord? Jak obstawiacie?
Z tego roku rekord oczywiście mówię, bo bywało lepiej. No nic, lecimy na pięć dyszek. Pierwszy dzisiaj obiekt, który mnie mocno zaskoczył. Heh, in minus, patrzcie. Kilkanaście groszy i pierdzionek dziecięcy, bo przecież nie pierścionek. No nic, nadal nie mamy czterdziestu dwóch ziko nawet. Lecimy na siódmy placek. Przed nami siódmy obiekt. Tu już nie będę marudził i pyskował, że wyciągnę tyle czy tyle. Ile będzie, tyle będzie dobrze. No i powiem wam, można się przeliczyć. Pół placu zrobiłem i dostrugałem do czterdziestu dwóch ziko. Z tego jasno wynika, że konkurencja operowała właśnie na tych placach, dwóch ostatnich, i dlatego tak kiepsko. No ale nie poddajemy się. Nadal mamy szansę na rekord. Żółte grosze, trzydzieści trzy. No tak, dwa grosiki. Także w zamku księżniczki tylko dwa grosze dostrugałem. O, w tym lokalu. Ej, zrywka albo pięć ziko, co? <laughs> Ja pierdzielę. I ta piąteczka właśnie załatwiła sprawę. czterdzieści siedem ziko pęka. Coś przepięknego jest. Nowy rekord w tym roku. dwa tysiące dwudziestym piątym. czterdzieści siedem ziko. Ale jeszcze nie kończymy. Jeszcze jeden obiekt co najmniej, co zrobimy? Dokładamy pięćdziesiąt gry i znów sytuacja. Sygnał na dwa złote. Będzie czterdzieści dziewięć? Oczywiście, proszę pana. <laughs> Trochę poleżała, cały środek zaśniedziały. Dobra, mamy czterdzieści dziewięć złotych. A co to jest? Wudencjusz jakiś. Nie, nie, to jest, słuchajcie, <laughs> czekoladka taka. Wow, złota moneta. Będzie clickbait. czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt i zanosi się na dwójeczkę jeszcze jedną. Ja, pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt. No to jest rekord. Tak ma być. Poprosimy jeszcze. No, jakoś byłem spokojny, że będzie dobrze. Chociaż różnie bywało. Patrzcie, jaki wzruszający widok. Pani będzie sprzątać po swoim piesku. Prawda, że można? W Grudziądzu też można, słuchajcie. Brawo. Brawo dla tej pani. Ósmy i ostatni obiekt. Wszystko zgodnie z planem. pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt do tej pory. Zaraz będziemy robić podsumowanie. Ten plac to porażka. Patrzcie, same śmieci. No ale nic. Idziemy policzyć. W terenie spędziłem trzy godziny i dwadzieścia minut, z czego tak naprawdę niecałe trzy godziny samego szukania, gdyż pół miasta trzeba było zjeździć, a wiecie, to też zajmuje czas.
Czterdzieści dziewięć, Pięćdziesiąt, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, no już pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt osiem, dziewięć.
pięćdziesiąt trzy. Dobra, pięćdziesiąt trzy z groszami. Bardzo ładny wynik, jak na trzy godziny. Spójrzcie na ten piękny księżyc, jeśli go w ogóle widzicie. Pod światło. A ja tymczasem lecę, bo jest sobota. A jak sobota, to pchli targ w Grudziądzu, na Kosynierów Gdyńskich. trzy cztery godziny postoję i wystarczy. Pogoda ma się wyklarować, ma być zimno, ale ma nie padać. A to już dużo. Ależ mnie się podoba ten księżyc, super wygląda. Taki duży. Pełnia, panie, każde życzenie się spełnia. No i słuchajcie, po prostu ja jestem zszokowany. Przyszedł Andrzej i zobaczcie, co on mi tu przyniósł. On takie rzeczy wykonuje sam, też na zamówienie. I jakie to jest techniką, powiesz mi?
Laserową.
Laserową, nie? To jest wypalanie. I zobaczcie na to. Zobaczcie na to. Nie, nie jest to na sprzedaż. Jest to dla mnie coś przepięknego. Chociaż jakby Andrzej chciał nam zrobić tego więcej na zamówienie, no to kurczę, może będzie do wzięcia. Także jak ktoś będzie chętny, to się zgłaszajcie. Andrzejowi serdecznie dziękujemy. Dziesiąta pięćdziesiąt. Ja już swoje zarobiłem. Stoły puste. Spakować, przejść się i uciekać. Taki plan na dziś. Patrz ta, nie wierzę. Wstaję rano w poniedziałek, a tu taka niespodziewajka. Napadało białego gówna, no tego mi jeszcze tylko brakowało. Nie wiem, czy pojadę, bo odechciało mi się, jak to zobaczyłem. Poważnie. Jeszcze się okaże, że jezioro zmrożone. No masakra. Dobra. Trzeba poskrobać przednią szybę. Wracając jeszcze do Andrzeja, spójrzcie, jakie on pracę wykonuje, w czym się specjalizuje. Być może coś Wam się spodoba.